Hej wszystkim, tutaj jak kht horsai i to już mój drugi film na tym kanale. Ym, od dzisiaj będę zaczynać vlogi ym, z hobby horsami, czyli dzisiaj jest pierwszy vlog. I na dzisiejszym vlogu będę robiła spa Michi. Może nawet golden, goldenia, ale zobaczę. Na razie Michi robimy, więc zaczynajmy. Ja na Stable Tour jeszcze nie pokazywałam tego kuferka, ale tutaj mam wszystkie moje szczotki i tak dalej do, pielęgnia- do pielęgnacji koni. Więc y, tu mam odżywkę, szczotkę miękką, szczotkę do grzywy i tutaj mam smar do kopyt i jakieś uwiąziki. Najpierw zacznę sobie od popsikania odżywką grzywy Michi. Okej, ym, ja nie, ja nie czeszę y, Michi grzywy tą szczotką, tylko czeszę tą miękką, dlatego że ta jej wyrywa wszystkie włosy i po prostu nie jest miła dla jej włosów, więc zaczynajmy czesać jej włosy. Najpierw grzywka. Teraz grzywa. Ona ma gęste włosy. Okej, no to czyścimy. Najpierw miękką szczotką czyścimy wszystkie zakamarki konia. Jeszcze tutaj. Okej, teraz biorę smar do kopyt, żeby jej zrobić milej po prostu w jej kopytkach. Tak w ogóle to ym, nie mogę na razie wychodzić na treningi, więc będę Wam nagrywała tylko w stajni. Dlatego, że właśnie jestem chora na ospę i e, jak się przeziębię, to będzie jeszcze gorzej po prostu, więc dlatego nie mam treningów nagranych. No szkoda właśnie, bo chciałam jakiś trening sobie zrobić, na przykład na Goldenie czy coś. Okej, tak rozmyślałam, więc Goldenowi y, zrobię też jeszcze dzisiaj spa. Okej, mam już Goldena. Goldena mam bez kantara ani bez haltera tutaj przywiązanego, bo w ogóle nie jest przywiązany. Bo on jest bardzo, bardzo grzeczny. Bardzo. Ale słodki języczek ma. Dobra, to więc zaczynajmy. Okej, zacznijmy też odżywką już psikać. On ma o wiele, o wiele, o wiele krótszą grzywę od Michi.
Ale i tak jest da- nadal gruba. Więc teraz wyczesujemy. Tą szczotką teraz robię, bo on ma trochę inną grzywę i mu nie wypada aż tak bardzo. Okej. Teraz czyścimy miękką szczotką. On jest, na, on jest trochę nawet czysty, można by powiedzieć. Okej, jeszcze tutaj trochę. Okej, teraz smarujemy kopytka. Muszę nabrać. Okej. I smarujemy. Okej. Pięknie. Okej. Okej, tutaj już mam posprzątane szczoteczki, tylko je odłożę. I Goldena muszę jeszcze włożyć do boksa. Okej, Golden i Michia już są w boksie. Star też już jest, bo ona była na y, padoczku. I tutaj mamy już w sumie po spa. Y, teraz im dam tylko jedzenie. Nawet mogę wam nagrać, jak daję jedzenie. Najpierw daję troszkę siana. Czekajcie, bo mi się tu powysypywało. Trochę siana daję. Takie jakieś różne rzeczy. Takie witaminy jakby to są. Nie wiem, ale to daję. Takie witaminki. I jeszcze marchewki takie malutkie. No i wszystko już mamy. Też już wymieszałam, więc dajemy konikom. O tutaj. No to już chyba po tym vlogu koniec. Jest trochę krótki, ale jutro już będzie, ale jutro już będzie lepszy. Będzie o wiele, o wiele, o wiele dłuższy. No to y, dajcie łapkę w górę, jak wam się podobało i subka, i suba z dzwoneczkiem. Pa, pa!